Technikum. Nie wiem, czy rzeczywiście tak jest, ale mam wrażenie, że na końcu każdej podstawówki lecą hasła typu w szkole średniej dopiero zobaczycie albo E8 to nic w porównaniu do matury. Czy rzeczywiście tak jest? Odpowiedź na to pytanie brzmi: to zależy. Zależy od szkoły, kierunku, nauczycieli, od tego, jak łatwo ci przychodzi nauka i tak dalej. Istotnym będzie również twój styl życia, gdyż u wielu mi znanych osób uległ on drobnym zmianom. W tym filmie chcę ci pokazać, czym będzie się różniła sama matematyka. Czego można się spodziewać oraz czy rozszerzenie to zawsze najlepsza opcja. Zapraszam. Generalnie taką zmianą, która może zszokować na samym wstępie, jest karta wzorów. Nie odkryję nic niesamowitego, mówiąc, że są tam wzory, ale też jakieś tam własności i tak dalej. Z tego co wiem, to prawie każdy nauczyciel pozwala je używać na lekcjach oraz sprawdzianach, więc zamiast tych tragicznie napisanych ściąg chowanych w różnych miejscach, macie wszystko ładnie i wyraźnie napisane. Więc nie musicie się co chwilę oglądać, czy akurat facetka nie patrzy. Oczywiście to nie jest tak, że gwarantuję ci to 100% na każdym sprawdzianie, ponieważ trzeba jeszcze umieć użyć tych wzorów, co nie zawsze jest takie proste. No i oczywiście nauczyciel ma na uwadze to, że będziesz z tego korzystał, więc ułoży zadania w taki sposób, aby ta karta wzorów ci przypadkiem nie pomogła za mocno, albo żebyś jednak musiał zrobić coś więcej niż podstawić liczby zamiast literek. Lecz dobrze jest z nią się obyć, abyś mniej więcej wiedział, co gdzie jest. Jeżeli chodzi o same zagadnienia, to jest dużo rzeczy nowych, których nie było w podstawówce. Na przykład logarytmy, funkcje lub ciągi. Ale jest wiele zagadnień, które były poruszone w podstawówce i w szkole średniej są po prostu poruszone bardziej. Na przykład pamiętasz potęgi? 2 do potęgi trzeciej albo 3 do potęgi czwartej. Tutaj masz 4 do potęgi 2 trzecich albo 5 do potęgi minus 3. Na pierwszy rzut oka wydaje się to dosyć abstrakcyjne, ale w rzeczywistości jest mega proste. Istotnym faktem jest to, że bardzo dużo rzeczy w kolejnych działach wynika z tego, co było w poprzednich. Na przykład nie ogarniesz geometrii analitycznej bez zrozumienia układów równań. A to takie fundamentalne zagadnienia, czyli te trzy, są na samym początku. Więc jeżeli nie lubisz noc przed sprawdzianem nadrabiać rzeczy, które były rok temu, to uważaj w tej pierwszej klasie. Potem wszystko będzie ci o wiele łatwiej przychodziło, więc będziesz mógł zaliczać sprawdziany przy minimalnej ilości nauki. W szkole średniej na pewno matematyka jest o wiele ciekawsza niż w podstawówce, bo zamiast po prostu liczenia rzeczy, trzeba pomyśleć, co trzeba policzyć, jak to zrobić, czy da się to zrobić, bo są takie przypadki, że się nie da. Oczywiście jeżeli w podstawówce cię to kompletnie nie interesowało, szansa na to, że teraz się to zmieni, jest dosyć niska, ale moim zdaniem warto dać temu szansę. Czy rozszerzenie z matematyki jest ciężkie? Tak. Czy powinieneś brać to rozszerzenie? Ciężko powiedzieć. Na pewno jeżeli zamierzasz iść na polibudę lub kierunek tego wymaga od ciebie. A tak poza tym to zależy, czy to lubisz. Bo jeżeli nie, to po co masz się męczyć z czymś, co ci się nie przyda.
Warto tutaj też zaznaczyć fakt, że jeżeli w szkole, na zajęciach, rozszerzasz matematykę lub jakikolwiek inny przedmiot, to nie musisz pisać z niego rozszerzonej matury. Niby oczywiste, ale znam dużo osób, które to zdziwiło. Możesz być w liceum na matfizie, a rozszerzać historię albo chemię na maturze, a matmę pisać w podstawie. Także wybierając złe rozszerzenie w pierwszej klasie, nie skazujesz siebie na wyrok na maturze. Także podsumowując, matematyka w szkole średniej trochę się różni od tej w podstawówce, ale nie jakoś bardzo. Jest mniej nauki na pamięć z uwagi na kartę wzorów, ale nie oznacza też kompletnego braku nauki. Oraz warto uważać na samym początku, potem już trochę mniej. Na koniec chciałbym zaznaczyć, że jest to pierwszy film na tym kanale, także wszelkie komentarze odnośnie tego, co przydałoby się poprawić, są mile widziane. I ten oto kanał chciałbym poświęcić właśnie na to, co jest w tytule, czyli matematykę na poziomie szkoły średniej. Przynajmniej póki co. Potem może coś innego się zrobi, ale to kiedyś. Także dzięki za oglądanie i do następnego.